Turbo długie miasto <laughs> zredukowało się właśnie osiemdziesiąt pięć razy. No, siedemdziesiąt, bo tam dwa i pół jest, nie? Cześć! Kiedy to nagrywam, na YouTubie przekroczyliśmy właśnie cztery tysiące subskrybujących, a na Twitchu być może kiedyś przekroczymy dwa i pół. Szacuję, że za jakieś osiem lat, nie? Niemniej jednak, ponieważ rośniemy w tym momencie tak szybko jak nigdy, to chciałem wam serdecznie podziękować. Zarówno osobom, które są tutaj z nami od dawna, jak i osobom, które się właśnie pojawiły. Mam nadzieję, że wszyscy będziecie raz, że się dobrze bawili, bawiły, dwa, że wyciągniecie coś ciekawego z tych streamów, z naszych rozmów, z wszystkiego, co, co, co ten kanał ma do zaoferowania. Teraz przedstawię sobie wspierające na Patronite i jedziemy. Jakiś czas temu oglądaliśmy na tym kanale bardzo ciekawy materiał o Neom. Nie wiem, czy, nie wiem, czy, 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 czy wszyscy widziałyście, widzieliście. Jeżeli nie, to polecam. Umierałem ze śmiechu oglądając to, ponieważ uważam, że Neom jest ekstremalnym żartem. Dla osób, które nie wiedzą, Saudyjczycy, i to dokładnie Mohammed Bonso Sa- Sa- Salaman, wpadli kilka lat temu na genialny pomysł pod tytułem my weźmiemy, przygotujemy się na koniec ery ropy, budujemy w ogóle fantastyczne mega miasta, które będą monumentem zajebistości Arabii Saudyjskiej, naszego wspaniałego księcia, eksperta od mordowania ludzi w ambasadach i, i będzie super. No i rezultatem, rezultatem tego pomysłu a, był, był szereg jakby um, nowoczesnych, futurystycznych rzeczesków, które miały być fundowane z właśnie funduszu ropy naftowej. To, to się to chyba się Sovereign Wealth nazywa, ten, ten miał kosztować bambiliardy pieniędzy. Ogólnie plan był taki, że, że, że zrobimy kurwa takie miasto, tak dojebane miasto, że, że, że w ogóle klękajcie narody, nie? Że, że ono będzie, że, że wy nawet nie zobaczycie, nigdy nic takiego nie widzieliście. To było bardziej epickie niż obietnice Elona i Trumpa naraz, nie? Pomysł na The Line był taki, że robimy miasto o długości stu siedemdziesięciu kilometrów będących, będący linią, pod którym będą zapierdalały pociągi, domyślnie Hyperloop, ale Być może nie Hyperloop. To miasto będzie miało dwieście metrów szerokości, pięćset metrów wysokości. Wszystko będzie w linii, żeby się, wszystko będzie w ogóle w zasięgu, będzie, będą drony, lasery, dziwki, koks, tajski boks. No nie, wiadomo, że nie będzie, że nie będzie koksu, bo nie wiem, ale wiecie, o co chodzi. Po prostu super. Miasto pięćset metrów w górę, ściany zrobione z paneli słonecznych, e, to po prostu chuje muje, wiecie, pustynia i, i na, na środku pustyni fenomenalny, e, imponujący budynek ciągnący się sto siedemdziesiąt kilometrów, przecinający kurwa górę po drodze, w ogóle robiący takie chuje muje dzikie węże, że wy sobie nie wyobrażacie, że, że, że tak można, nie? Miasto, które oczywiście pod łaskawymi rządami Saudyjczyków będzie enklawą miłości i radości, e, w, po, powszechnej szczęśliwości. No popatrzcie, jak to będzie super, jak będziecie mieli tutaj turbo miasto, które jest lustrem i będzie woda i nigdzie w okolicy nie będzie wody pitnej, bo nie ma dosłownie żadnych ujęć wody pitnej. I przy okazji jeszcze Wy, wygnamy z tego regionu ponad dziesięć tysięcy e, lokalnych mieszkańców, a jak będą rdzen, a jak będą ci jebani rdzenni protestować, to ich będziemy pacyfikować i wcale nie jest tak, że są bici, mordowani i prześladowani ludzie, którzy protestują przeciwko zawłaszczeniu e, ziemi na potrzeby Neom. Wcale tak nie jest, nie sprawdzaj, nie szukajcie tego, jakby to jest, to, ta, coś takiego nie mogłoby się w tak wspaniałym kraju jak Arabia Saudyjska zdarzyć. Wiadomo, wiadomo, że jakby pomysł na, na zbudowanie tego, tego cuda po prostu architektury. O, tu, tu, tu mamy kolejny, kolejny obrazek. A jakby pomysł na zbudowanie tego, tego cudu architektury jest w pewnej, w pewnej części manifestacją oczywiście bardzo zdrowej zazdrości wobec Zjednoczonych Emiratów Arabskich, które przecież w Dubaju takie zajebiste wyspy w kształcie świata robili i w kształcie palmy, na których nikt nie chce mieszkać i po, połowę miasta obsługują szambiarki, bo proszę się nie zastanawiać, po co komu kanalizacja. No i to jest plan. To jest plan. Mało tego, plan jest tak zajebisty, że postawienie sto siedemdziesiąt kilometrów pięćsetmetrowego miasta to do dwa tysiące trzydziestego. dziewięć milionów ludzi będzie, będzie razem radośnie mieszkało w tym po prostu cudzie. No. Tyci jeden, jest jeden tyci, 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 tyci mały problem. Tyci, tyci mały problem jest jeden.
Just, just a little bit. To znaczy, wygląda na to, że no zamiast stu siedemdziesięciu kilometrów będą dwa przecinek cztery. Turbo długie miasto <laughs> zredukowało się właśnie osiemdziesiąt pięć razy. No, siedemdziesiąt, bo tam dwa i pół jest, nie? Mało tego, jakby nawet ta część <laughs> projektu przekracza budżet i prawdopodobnie jest e, i, i nie ma zatwierdzonego budżetu na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, więc i cholera wie, co będzie dalej. Mało tego, i to jest najświeższa informacja, więc w sumie, którą poznałem dzisiaj, więc cieszę się, że wam nie opowiadałem o tym wczoraj, bym tego nie wiedział. Wygląda na to, że Saudyjczycy pojechali właśnie do Chin szukać sponsorów. Wiecie, sponsorów na to miasto, które miało być przez pana księcia sfinansowane w, ca- w całości, nie? Z, z bogactwa Arabii Saudyjskiej. Ja chciałbym przypomnieć, że so, albo powiedzieć wam, jeżeli nie słyszeliście o tym wcześniej. Budynek, który ma imitować księżyc, to jest w Dubaju. To są, to są Zjednoczone Emiraty. To nie, to nie jest Arabia Saudyjska. Chciałem wam przypomnieć wcześniej, że... E, przypomnieć wam jeszcze, że to też nie jest jednocześnie jedyny projekt, który jest, powstaje w ramach tego, więc bardzo ciekawe, kiedy dowiemy się, że, że ten cud architektury nie, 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 nie powstanie, ponieważ chciałbym zwrócić uwagę, że, że to, i ja naprawdę nie zmyślam, nie? Jakbyście, jeżeli się zastanawiacie, ja nie zmyślam. To, czyli The Vault, które ma powstać w Trojenie, to jest pomysł na górski resort w Arabii Saudyjskiej, w którym to resorcie, bo oczywiście, w którym to resorcie, uwaga, uwaga, mają się w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku odbywać Winter Games, Asian Winter Games, czyli takie zimowe azjatyckie igrzyska olimpijskie. Myślicie, że dobrze pójdzie? Ale nie martwcie się. Na pocieszenie do, dowiaduję się, że, że co, hiszpańska liga <laughs> będzie grała swoje mecze piłki nożnej w Arabii Saudyjskiej w ramach wysrania na swoich kibiców. Więc wszystko się wyrównuje. Wszystko jest dokładnie tak samo. Także jakby stawiając tylko kropkę, muszę powiedzieć, że jestem zachwycony, że dostajemy szybką weryfikację takich ego projektów jak, jak Neom, bo Też w ogóle taką ciekawostką a propos Neomu, ja nie wiem, czy wy to wiecie, ale Neom jest jedną z niewielu rzeczy, wobec których społeczność League of Legends wykazała się niesamowitym reachem. Bo kilka lat temu była taka sytuacja, że był jakiś właśnie pomysł, żeby e, li, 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 tam jakieś mistrzostwa Ligi, li, Ligi, League of Legends w ogóle e, były sponsorowane przez e, właśnie ten fundusz Neom i, i, i co miało być reklamą samego projektu. I był olbrzymi backlash ze strony społeczności, że oni nie chcą rzeczy wspieranych e, przez, przez Saudyjczyków i że oni... E, to było chyba bardzo blisko w ogóle morderstwa tego um, amerykańskiego dziennikarza e, Khashoggiego, Khashoggiego, e, który, które się bardzo ludziom, bar, bardzo ludziom się nie spodobało. Dziwnym trafem okazuje się, że jak się dowiadujesz, że jakiś dziennikarz został zamordowany w ambasadzie swojego kraju i pocięty na kawałki i wywieziony w kawałkach do innego kraju, to nie jesteś zachwycony, nie? Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa, pojedynczej nieskończoności Flavius, I M Bear, Michał Gajek oraz Aleksander Bratkowski. Osoby dające pizzę: Adam Pawłowski, Ranafe, Dawid Korzeniowski, Konrad Chrysku, Marok W, Samrion, Fingal Shamisen, no, Puchcio, Strażnik Sanktuarium, Konrad Warych i W Z K i Janek. Dawczynie kawy z ciastkiem: Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Gruby Mefisto, Piotr Strzemieczny, Zygmunt Brzęczek, Andrzej Dubiel, Wiktor Rokowski, Marcin Lalak, Borsuk Cukrowy, Adrian Jamrozik, Smutny Michał, Michał Skoczyński, Maciej Dzieliński, Jacek Stolarski, Bechanort, Hypatia, Eryk Fos, Chris Poland, Aidan Cree, Silius, Szefo, Bartłomiej, Erbirk, Maria Banani oraz Liczkoś. Dawcy kawy: Jaros Lublina, George Soros, Szkola Maldorkeczyński, Miejscowy, Proton Nowy, Archipankrator Wszechkosmobytu, Iza Krzyżowska, Smoki Dora, Junkers Jum, Makar Jasiński, Wędzone Tofu, Patryk sto dwadzieścia osiem, Kenny Dress, Tomuś, Adam, Jasiu dwa, Dom Egg, Hagnon, Usagi, Nat, Miku trzydzieści dziewięć X, Mapkowicz oraz Kropster. I wreszcie osoby dające herbatę: Arkadiusz Gumiński, Piotr Kozioł, Lakarda Leciepecie, Antyblister, Jakub Zieleń, Patimaster trzy tysiące, Bonmoni trzy, Hubert Mazur, Bartosz Zawadzki, Adam Kosiorek, Marchew Zwyczajna, Tomasz Olszewski, K T B M trzydzieści dwa, Monika Piechocińska, Kot Gruszka, e, Fejnerw, X L S, Miru, Adrian Wlubel, Chmisiek, Daru, Miriachia X L S, Mirachia, Łukasz, Claudine, Sony Link, Lucy, Zylwo, Noxen, Chikowi, Koci Pilotaż, Tyle Przegrać, Bochenek, Aniela M, Mappy Pie, Blackburn P L oraz Aneku. Bądźcie amazing, jesteście amazing. Miło było was widzieć, zobaczmy się znowu. Siemeczka.